Nigdy w życiu nie byłem w teatrze za granicą, więc dzisiaj jestem pierwszy raz i opowiem wam o tym, jak mnie oskamowali na znaczki pocztowe. Musi być bardziej taki elegancki look. Zakładam te dziadkowe spodnie. Chcę wam powiedzieć, żebyście uważali, jakie znaczki pocztowe kupujecie za granicą. Pierwszy rodzaj to jest właśnie ten normalny, a drugi to są pamiątkowe, które kosztują dwa razy więcej. Mając do góry nogami terminal, no nie zorientowałem się po prostu, ile one kosztują. Chodząc ze sklepu, patrzę, a zapłaciłem za cztery znaczki pocztowe 20 funtów. Wait, co? Po Englishu rozmawiam, jak jestem tutaj już w Anglii, kurde, drugi dzień. Ja już zamiast dzień dobry, to mówię hello. Tak wyglądają te znaczki pocztowe. Dzisiaj idziemy właśnie na spektakl w Upiór w operze. Mam pojęcia, czy w ogóle cokolwiek zrozumiem, bo Wielka Brytania ma bardzo charakterystyczny akcent. Jak nic nie zrozumiem, to chociaż pooglądam, fajne stroje. I to jest mój finalny look, proszę bardzo. Rękawiczka czy bez rękawiczki? Chyba bardziej elegancko bez, co? Pierwszy pociąg. To już tutaj! Jestem w teatrze. Mamy bilety akurat te, w których nie widać wszystkiego. I właśnie nie widać kawałka sceny. Jakie to było dobre, rozumiecie, że tam nawet świeczniki wyjeżdżały z podłogi? Windami!